Cześć, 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 Paweł Skorb, Sportowe LoveLove. Przeanalizujmy sobie tak na szybko zaległą, e, zaległe mecze, czyli te niedzielne z P K O B P Ekstraklasy. Nie miałem czasu ani w niedzielę, ani w poniedziałek, żeby nagrać to krótkie podsumowanie, dlatego pojawia się ono teraz, właśnie we wtorek. No i co? Trzy mecze mogliśmy oglądać. Wisła Płock kontra Pogoń Szczecin, drugie starcie Piast, <coughs> Piast Gliwice u siebie podejmował Zagłębie Lubin i Legia Warszawa u siebie z L K S-em Łódź. W pierwszym meczu dwunasta trzydzieści, początek pierwszego spotkania, dosyć nietypowo, ponieważ w poprzednich sezonach oglądaliśmy jeden mecz w, niedzie-, w poniedziałek, teraz zamiast tego poniedziałkowego meczu mamy, e, mamy w niedzielę o dwunastej trzydzieści. E, W tym pierwszym meczu Wisła Płock kontra Pogoń Szczecin zwyciężyła Pogoń Szczecin trzy do dwóch, natomiast, natomiast tutaj w tym, w tym meczu dwa do zera było prowadzenie Wisły Płock. No niestety nie, nie potrafili tego utrzymać <coughs> w ciągu pięciu minut. Pogoń Szczecin trzy bramki, także triumf, triumf właśnie drużyny ze Szczecina, która to drużyna ze Szczecina w dalszym ciągu zajmuje wysokie miejsce w ligowym zestawieniu. O, całą, o całej tabeli za chwilkę wspomnę. Przechodząc do kolejnego meczu, to Piast Gliwice z Zagłębiem Lubin. Piast Gliwice gdzieś stała równa forma dwa do zera z Zagłębiem Lubin, z czego pierwsza bramka z rzutu karnego. Zagłębie wykartkowane w tym, w tym spotkaniu, aż pięć żółtych kartek dla tego, dla tego klubu. Niestety wracali z Gliwic bez żadnej zdobyczy punktowej, podobnie jak L K S Łódź z Warszawy trzy do, <clears throat> trzy do jednego Legia Warszawa, chociaż L K S Łódź prowadził w tym starciu jeden do, jeden do zera. Także trzy jeden tutaj wygrana Legii. No tutaj sprawiła Legia, że jest, jest liderem, liderem całego zestawienia ligi, czyli liderem P K O B P Ekstraklasy, czterdzieści jeden punktów na koncie warszawskiej Legii. Na drugim miejscu Cracovia Kraków trzydzieści dziewięć punktów, na, punktów, na trzecim miejscu Pogoń Szczecin trzydzieści osiem punktów. Tak przedstawia się pierwsza trójka, pierwsza trójka, która wygrała te mecze po ro-, po rozpoczęciu tego okresu wiosennego. Także ciekawie nam się zapowiadają całe, całe rozgrywki. Ja powiem szczerze, nie jestem raczej zaskoczony tymi rezultatami, które, które mieliśmy podczas tych niedzielnych spotkań. No dlaczego? Dlatego, że Pogoń Szczecin gdzieś jest przymierzany jako ten klub mogący walczyć <coughs> mogący walczyć o europejskie puchary. Także Zawodnicy ze Szczecina muszą wygrywać, żeby, żeby gdzieś te europejskie puchary na koniec sezonu osiągnąć. Piast Gliwice, solidny zespół od kilku lat, który, który może nie, nie robi takich spektakularnych, spektakularnych progresów formy, natomiast tak jak wspomniałem wcześniej, utrzymuje się na równym poziomie, no i to sprawiło, że pokonanie Zagłębia Lubin było, było możliwe. Natomiast Legia z L K S-em, L K S na ostatnim miejscu w tabeli. Tutaj mm, trudno było wyrokować inny rezultat niż wygraną właśnie warszawskiej Legii. Tak też się stało, chociaż oczywiście nie bez, nie bez problemów, ponieważ no, Legia musiała gonić ten wynik, przegrywając właśnie jeden do, jeden do zera. Przed nami kolejne, kolejne zmagania, kolejne mecze, kolejne mecze wiosenne. Być może nastąpią przetasowania w tabeli ligowej, tam minimalne różnice punktowe <coughs> pomiędzy poszczególnymi zespołami. Przede wszystkim liczą się chyba emocje, emocje, dzięki którym kochamy ten sport, kochamy piłkę nożną i tak do tego, tak do tego podchodźmy. Słuchajcie, życzę Wam wszystkim przyjemnego, przyjemnego wieczoru, przyjemnego wtorku. Tyle ode mnie na teraz. Cześć, pozdrawiam, trzymajcie się.